Konflikt na linii Chiny Tajwan trwa od dłuższego czasu i staje się coraz bardziej napięty. Chiny zapowiadały, że w najbliższym czasie mogą podjąć działania przeciwko tej wyspie, zajmując pomniejsze wysepki. I nie są oni za jakąkolwiek niepodległością. W przypadku odwetu mogą ucierpieć ważne dla całego kraju obiekty, w tym chińska tama trzech przełomów, która jest nie tylko ważna dla państwa środka, ale także i dla całego świata. Na linii tych dwóch krajów stoi także Australia, która prowadzi wojnę handlową z Chinami od lat. Więcej na ten temat możecie obejrzeć w moim poprzednim materiale, w którym skupiłem się dokładnie na konflikcie między Australią a Chinami. Australijski minister obrony Peter Dutton dosyć niedawno wypowiedział się, iż w przypadku ataku na Tajpej żołnierze z tego kraju pomogą amerykańskim wojskom w obronie terytoriów Tajwanu. Są oni w pełni gotowi na taką możliwość. Pekin nie pozostał oczywiście dłużny i dosyć szybko zareagowali oni na wysunięte zapewnienia. Hu Xijin, będący redaktorem naczelnym nacjonalistycznego chińskiego tabloidu Global Times, wystosował ostrzeżenie w kierunku Australii, która powinna być gotowa na atak, jeżeli zdecyduje się na pomoc w ewentualnej obronie Tajwanu. Jednak warto zadać sobie pytanie, dlaczego ta wyspa jest tak ważna dla Pekinu i co stoi za tak dużym konfliktem między tyloma wielkimi gospodarkami. Cofnijmy się trochę w czasie i zacznijmy od początku. Chiny od zawsze uznawały Tajwan za tereny, nad którymi sprawują władzę. Teoretycznie można powiedzieć, iż była to dla nich wyspa należąca do państwa środka. Dosyć dużo decyzji było podejmowanych bez mieszkańców zamieszkujących te tereny. Co ciekawe, państwo nie jest uznawane przez większość społeczności międzynarodowych. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym wybuchła wojna między dwoma krajami, dokładnie Japonią a Chinami, między którymi toczyły się walki o Koreę. W wyniku pierwszej wojny na linii tych krajów, Chiny w obawie o możliwe zagrożenie własnej stolicy zdecydowały się prosić o pokój, który został zawarty siedemnastego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego w Shimonoseki. Na mocy zawartego traktatu Cesarstwo Chińskie uznało niepodległość oraz autonomię Korei, jednak na tym się nie zakończyło. Przekazane zostały także liczne terytoria, w tym archipelag Pesakdorów oraz Tajwan. Teoretycznie nie byłoby w tym większego problemu. Chiny prosiły o pokój, oddają także własne tereny, o których prowadzono rozmowy. No nie do końca, ponieważ rząd w Pekinie nie poinformował o takim posunięciu mieszkańców wyspy. Grupa wyższych urzędników kingowskich proklamowała dwudziestego trzeciego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego deklarację niepodległości nowego państwa, Republiki Tajwanu. Jednak opór został dosyć szybko stłamszony przez wojska japońskie i to na okres prawie sześćdziesięciu lat. Po kapitulacji Japonii z dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych przetransportowała oddziały R O C, czyli Chińskiej Republiki na Tajwan, aby oczywiście formalnie przyjąć kapitulację japońskich sił zbrojnych w Tajpej.
Tutaj pojawił się pierwszy problem, ponieważ Japonia zrzekła się wszelkich roszczeń, nie precyzując, jakiemu krajowi mają zostać one oddane. Warto mieć na uwadze, iż nowo przybyli mieszkańcy kontynentu, a także urodzeni na Tajwanie mieszkańcy w tamtym okresie wykazywali zwiększone napięcia, co potęgowało problemy gospodarcze, a także hiperinflację. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego na Tajwanie obowiązywał stan wojenny. Był to sposób na stłumienie opozycji politycznej w latach jej działalności. Lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte były dla Tajwanu czymś, co zostało określone jako tajwański cud. Gospodarka stawała się coraz bardziej uprzemysłowiona i zorientowana na nowe technologie. W połączeniu z wynikami reżimu fiskalnego niezależnego od Chin kontynentalnych, wsparciem funduszy amerykańskich oraz zwiększającemu popytowi na tajwańskie produkty, miano drugiego, najszybciej rozwijającego się państwa w całej Azji zaraz za Japonią. Obok takich krajów jak Hongkong, Korea Południowa oraz Singapur, stali się oni jednym z czterech tygrysów azjatyckich. Od lat siedemdziesiątych do dziewięćdziesiątych Tajwan przeszedł liczne zmiany, na mocy których przekształcono go z państwa autorytarnego w demokratyczne. Od czasu wizyty premiera Chińskiej Republiki Ludowej Wen Jiabao w Waszyngtonie w grudniu dwa tysiące trzeciego Pekin nasilał retorykę w sprawie Tajwanu, wywierając presję na Stany Zjednoczone, a także grożąc jednocześnie tajwańskiemu prezydentowi Chen Shuibianowi, aby przestał prowadzić wyspę do niezależności od kontynentu. Pekin nie zważał jedynie na groźbach słownych. Po reelekcji Chena wojska państwa środka rozpoczęły zmasowane ćwiczenia w pobliżu Tajwanu. Co ciekawe, od reelekcji nie pojawiły się żadne nowe wzmianki, jakoby Chen chciał zmieniać coś w kierunku odłączenia się od Chin kontynentalnych. Dlaczego tak się działo? Dokładnie jest kilka powodów. Dosyć istotne jest położenie wyspy, która znajduje się między wieloma szlakami morskimi, a także może służyć jako baza dla obcych sił zbrojnych, którzy mieliby dosyć dobre położenie w przypadku chęci przeprowadzenia ataku na Pekin. To pokazuje, jak duże znaczenie geostrategiczne posiada Tajpej dla Pekinu. Tajwan ma na dodatek duże znaczenie historyczne przez przeprowadzone wojny domowe. Jeżeli wyspa się oderwie, a przywódcy od lat starają się o ponowne przyłączenie, może dojść do wielkiego kryzysu. Jako była kolonia japońska i ostateczne schronienie dla wspieranego przez Stany Zjednoczone reżimu, Pekin dostrzega, iż Tajwan jest jedynym przykładem chińskiej ziemi pozostającego pod wpływem oraz kontrolą obcych mocarstw. To, co warto dodać, to mieszkańcy kontynentu, którzy postrzegają ciągłą sprzedaż broni do Tajwanu jako przykład mocarstw, przez które rozwój Chin staje się utrudniony. Tutaj można się zastanawiać, jakby obecnie wyglądała chińska gospodarka, gdyby ta broń nie była sprzedawana. Warto także dodać, iż przywódcy w Pekinie dosyć często dają do zrozumienia, iż Tajpej jest w stanie w znacznym stopniu przyczynić się do zaostrzenia napięć w Chinach kontynentalnych, w szczególności w kwestiach społecznych oraz politycznych. Jeżeli partia nie jest w stanie utrzymać pokoju oraz stabilności, może obawiać się powszechnego niezadowolenia wśród elit, podobnego do ruchu czwartego maja. Wyspa może stać się pretekstem do przeprowadzenia ataków na partię, a co więcej, utrata Tajpej może wywołać falę zwiększonych sprzeciwów z innych prowincji o tendencjach separatystycznych, takich jak ujgurski region autonomiczny Xinjiang czy Mongolia wewnętrzna.
Wpływy zagraniczne także są tutaj istotne. Możemy przecież zauważyć duże poparcie dla ruchów niepodległościowych. Chiny prowadzą potyczki nie tylko w kwestiach związanych z Tajwanem, ale także z innymi krajami. Można powiedzieć, iż głównie z Australią, z którą prowadzą wojnę handlową. Australia jest też z tego względu sprzymierzeńcem Tajpej i starają się oni im pomóc, co znacząco nasila konflikt między tym krajem a państwem środka. Warto podkreślić, iż Australia nie uznaje R K P jako suwerennego państwa i uważa, iż władza na Tajwanie nie posiada statusu rządu krajowego. Także transakcje między tymi gospodarkami odbywają się nie, oczywiście nieoficjalnie. Co ciekawe, przedstawiciele przybywający do Tajpej nie posiadają statusu dyplomatycznego i tak samo jest w przypadku wizyty w Canberry. Kraje podzielają zainteresowanie w opartym na zasadach otwartych, integracyjnych i stabilnych relacjach w regionie Indo-Pacyfiku. Australia jest najbardziej niezawodnym i docenianym dostawcą wielu produktów, takich jak energia, surowce czy żywność. Co ciekawe, w ostatnim czasie mogliśmy zauważyć zwiększoną chęć pomocy Tajwanowi w obszarach związanych z dekarbonizacją gospodarki. Zaznaczając przy tym, iż jest to kolejny obszar współpracy z demokratycznie rządzoną wyspą w obliczach trwających napięć z Chinami. Tajwan zasygnalizował swoje zainteresowanie zawarciem dwustronnej umowy handlowej z Australią, stawiają się oni jako państwo godne zaufania jako partner handlowy. Wracając do pomocy wojskowej, przytoczę na sam koniec tweeta wystosowanego ze strony Hu Xijina. Jeżeli australijscy żołnierze przybędą walczyć w cieśninie tajwańskiej, jest nie do pomyślenia, by Chiny nie przeprowadziły potężnego ataku na Australię i ich bazy wojskowe. Więc niech Australia lepiej się przygotuje na poświęcenie za wyspę Tajwan i Stany Zjednoczone.
No, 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 no.